W małej wsi nad Wisłą, gdzie wiatr niósł szept pól pszenicy, rozeszła się plotka jak pożar w suchej trawie. Młody dziedzic majątku, Stanisław, zakochał się w miejscowym młynarzu, Pol. Ludzie szeptali po kątach, a w karczmie wybuchła awantura, pięści poszły w ruch, gdy ktoś krzyknął, że to grzech przeciw naturze i Bogu. Tej nocy tłum z pochodniami ruszył na magazyn zboża, by spalić dowód hańby, ale Stanisław, z sercem walącym jak młot w kuźni, stanął przed nimi samotnie, gotów bronić nie tylko ziarna, ale i swojej tajemnicy. Stanisław stał tam, w blasku pochodni, czując, jak ziemia drży pod stopami od kroków wściekłego tłumu. Jego oczy, zazwyczaj spokojne jak woda w stawie, teraz płonęły determinacją. Nie pozwolę wam zniszczyć tego, co jest moim życiem. Krzyknął, a głos mu się załamał, zdradzając ból, który nosił w sobie od miesięcy. Tłum zamarł na chwilę, ale gniew szybko wrócił, kamienie poleciały, a on wiedział, że to początek końca dla wszystkiego, co kochał. Paweł, młynarz z wiatraka na wzgórzu, obserwował to z ukrycia, serce mu krwawiło. Był prostym człowiekiem, urodzonym w tej wsi, gdzie każdy znał każdego od kołyski. Jego ręce, szorstkie od pracy z mąką i ziarnem, drżały teraz nie z wysiłku, lecz z lęku. Jak to się zaczęło? Od przypadkowego spotkania nad rzeką, gdzie Stanisław, dziedzic z dworu w Lesznie, przyszedł po mąkę dla kuchni. Ich spojrzenia się spotkały, a w powietrzu zawisło coś niewypowiedzianego, iskra, która rozpaliła w nich obydwu ogień, jakiego żaden nie spodziewał się w swoim życiu. Stanisław pochodził z rodziny o starych korzeniach. Jego ojciec, zmarły przed rokiem, zostawił mu majątek, pola, lasy i dwór z wiekowymi dębowymi meblami. Matka, wdowa o surowym obliczu, wychowała go na człowieka honoru, ale nigdy nie mówiła o miłości. Stanisław, dwudziestoośmioletni, wysoki i smukły, z ciemnymi włosami opadającymi na czoło, zawsze czuł się inny. W dzieciństwie bawił się z chłopcami z wsi, ale jego serce biło szybciej przy niektórych z nich. Ukrywał to, jak skarb w ziemi, bo wiedział, że w tej konserwatywnej społeczności takie uczucia to wyrok. Paweł był młodszy, dwadzieścia cztery lata, z blond czupryną i niebieskimi oczami, które przypominały niebo nad Mazowszem. Pracował w młynie od dziecka, po ojcu, który nauczył go mielenia ziarna i szacunku do natury. Żył samotnie w chatce przy wiatraku, z dala od wsi, co dawało mu spokój. Nigdy nie myślał o miłości do mężczyzny, aż do tamtego dnia. Stanisław pojawił się z workiem pszenicy, a ich rozmowa o pogodzie przerodziła się w coś głębszego, o marzeniach, o wolności, o tym, co boli w duszy. Początkowo spotykali się potajemnie. Nad rzeką, w lesie za dworem, gdzie szum liści zagłuszał ich szepty. Stanisław opowiadał o presji rodziny, o oczekiwaniach, by ożenić się z córką sąsiada, Anną, która patrzyła na niego z nadzieją. Paweł słuchał, kiwając głową, a jego dłoń czasem dotknęła ramienia Stanisława, gest prosty, ale pełen znaczenia. Nie jesteś sam, mówił cicho, a te słowa były jak balsam na rany.
Ale plotki zaczęły się krążyć. Najpierw szeptano o częstych wizytach dziedzica w młynie. Potem ktoś widział ich razem w lesie. W kościele proboszcz mówił o grzechu sodomskim, a ludzie kiwali głowami, patrząc na Stanisława z ukosa. Matka Stanisława, Zofia, dowiedziała się ostatnia. Przyszła do niego wieczorem, z twarzą bladą jak mąka. Czy to prawda? O tobie i tym młynarzu? Zapytała drżącym głosem. Stanisław milczał, ale jego oczy powiedziały wszystko. To hańba dla naszej rodziny. Krzyknęła, a łzy spłyły po jej policzkach. Tłum przed magazynem rósł. Stanisław stał samotnie, ale nagle z cienia wyszedł Paweł. Nie róbcie tego! Zawołał, stając obok ukochanego. Tłum zafalował, ktoś rzucił kamieniem, trafiając Pawła w ramię. Krew popłynęła, ale on nie ustąpił. To nie wasza sprawa, co czujemy. Krzyknął Stanisław, a jego głos niósł się echem. W tym momencie rozległ się huk, ktoś podpalił stertę siana obok magazynu. Płomienie wzbiły się w niebo, a chaos ogarnął wszystkich. Stanisław i Paweł rzucili się do akcji. Z wiadrami wody z pobliskiego strumienia walczyli z ogniem, podczas gdy tłum zaczął się rozpraszać, widząc zniszczenie, które sami wywołali. Pomóżcie! Wołał Stanisław do tych, którzy jeszcze stali. Kilku mężczyzn, zawstydzonych, dołączyło. Godziny minęły, zanim ugasili pożar. Magazyn ocalał, ale wieś była w szoku. Następnego dnia Stanisław siedział w dworze, opatrując ranę Pawła. Dlaczego wyszedłeś? Mogłeś się ukryć, szepnął. Paweł uśmiechnął się słabo. Bo cię kocham. Nie mogłem patrzeć, jak stoisz sam. Ich dłonie splotły się, a w sercach zakwitła nadzieja. Ale wiedzieli, że to nie koniec, plotki nie umrą łatwo. Wioska Leszno budziła się powoli po burzliwej nocy. Słońce wschodziło nad polami, rzucając złote promienie na spalone siano i osmolone ściany magazynu. Stanisław chodził po majątku, sprawdzając straty. Jego matka, Zofia, czekała w salonie, z oczami czerwonymi od płaczu. Musimy porozmawiać, powiedziała cicho, gdy wszedł. Usiadł naprzeciwko, czując ciężar jej wzroku. Nie rozumiem, synu. Jak mogłeś? Zapytała, a jej głos drżał. Stanisław westchnął głęboko. Mamo, to nie wybór. To, kim jestem. Paweł. On sprawia, że czuję się żywy.
Zofia milczała długo, wspominając męża, który zawsze był surowy, ale sprawiedliwy. Ludzie nie zaakceptują tego. Będą nas izolować, ostrzegła. Ale w jej oczach błysnęła iskierka zrozumienia, może nie akceptacji, ale miłości do syna. Paweł wrócił do młyna, bandażując ranię. Jego siostra, Katarzyna, która mieszkała w sąsiedniej chałupie, przyszła z ziołami. Bracie, co ty wyprawiasz? Cała wieś huczy, powiedziała z troską. Paweł spojrzał na nią poważnie. Kasiu, kocham go. To nie grzech, to uczucie. Katarzyna, wdowa po kowalu, znała ból samotności. Bądź ostrożny. Ludzie są okrutni, poradziła, tuląc go. Dni mijały, a napięcie rosło. Stanisław unikał wsi, skupiając się na pracy w polu. Spotykali się z Pawłem rzadziej, w ukryciu, ale ich miłość kwitła. Rozmawiali o przyszłości, o ucieczce do miasta, do Warszawy, gdzie ludzie są bardziej otwarci. Tam moglibyśmy być sobą, marzył Stanisław. Paweł kiwał głową, ale bał się zostawić młyn, jedyne, co miał. Pewnego wieczoru, podczas spotkania nad rzeką, usłyszeli kroki. To był Jan, sołtys wsi, z grupą mężczyzn. Wiedzieliśmy, że tu jesteście, powiedział groźnie. Stanisław wstał, osłaniając Pawła. Czego chcecie? Zapytał twardo. Jan splunął. Żebyście zniknęli. Albo sami, albo pomożemy. Groźba wisiała w powietrzu, a serca kochanków zamarły. Ale nie wszyscy byli wrodzy. Stara wdowa Maria, która znała Stanisława od dziecka, przyszła do dworu. Nie słuchaj ich, chłopcze. Miłość to miłość, powiedziała, dając mu koszyk jabłek. Jej słowa dały mu siłę. Podobnie jak młody chłopak z wsi, Michał, który potajemnie podziwiał ich odwagę. Napięcie osiągnęło szczyt podczas dożynek. Wieś świętowała żniwa, z muzyką i tańcami. Stanisław przyszedł, mimo ostrzeżeń. Paweł też tam był, w cieniu. Gdy tłum tańczył, ktoś krzyknął, precz z sodomitami. Awantura wybuchła na nowo. Stanisław stanął na środku, wołając, przestańcie. Jesteśmy tacy sami jak wy. Paweł dołączył, a ich wspólna postawa zaskoczyła wielu. W chaosie sołtys Jan próbował podburzyć tłum, ale Katarzyna stanęła po stronie brata. On jest dobrym człowiekiem. Zostawcie ich. Krzyknęła. Kilka kobiet kiwnęło głowami, wspominając pomoc Pawła w czasach suszy. Noc skończyła się bez rozlewu krwi, ale wieś podzieliła się. Stanisław i Paweł wiedzieli, że muszą działać. Planowali ucieczkę, ale los miał inne plany.
Jesień nadeszła z chłodem, malując liście na czerwono. Stanisław pracował w polu, gdy przyszedł list od ciotki z Warszawy. Zapraszała go do siebie, oferując pracę w fabryce. To szansa, powiedział Pawłowi. Ale młynarz wahał się. A mój młyn? Moja siostra? Pytał. Ich rozmowy stawały się coraz bardziej napięte. Nie mogę tu zostać bez ciebie, mówił Stanisław, tuląc Pawła. Ale nie mogę cię zmuszać, odpowiadał Paweł, z bólem w sercu. Matka Stanisława zaczęła mięknąć. Widząc syna cierpiącego, powiedziała, jeśli to cię uszczęśliwia, idź. Ale pamiętaj o nas. To było błogosławieństwo, na jakie nie liczył. W końcu zdecydowali. Uciekną razem. Ale przed wyjazdem plotki znów wybuchły, ktoś doniósł proboszczowi, a ten wezwał ich na rozmowę. Musicie pokutować, powiedział surowo. Stanisław odmówił. Miłość nie jest grzechem, oświadczył. Tłum zebrał się ponownie, tym razem przed dworem. Spalić ich! Krzyczeli niektórzy. Stanisław i Paweł stali ramię w ramię, gotowi na najgorsze. Ale wtedy wkroczyła Katarzyna z grupą sojuszników, Maria, Michał i inni. Dość nienawiści. Wołała. Tłum zawahał się, a sołtys Jan, widząc zmianę, ustąpił. Stanisław i Paweł ocalili nie tylko magazyn, ale i swoją miłość. Wyjechali do Warszawy, gdzie zaczęli nowe życie, wolni od plotek. Lata minęły, a wieś Leszno zmieniła się. Ludzie wspominali ich historię z mieszanymi uczuciami, ale wielu nauczyło się tolerancji. Stanisław i Paweł, w mieście, budowali wspólny dom, pełen miłości i wspomnień. W małej wsi Leszno nad Wisłą, gdzie pola pszenicy falowały jak morze, plotki o miłości Stanisława do Pawła rozeszły się jak wiatr. Tej nocy, gdy tłum z pochodniami ruszył na magazyn zboża, Stanisław stanął przed nimi, serce mu waliło jak dzwon. Nie zniszczycie tego! Krzyknął, a jego głos przeciął noc, budząc echo w duszach wściekłych wieśniaków. Paweł, ukryty w cieniu, nie mógł dłużej czekać. Wyszedł, stając obok ukochanego, a ich spojrzenia spotkały się w blasku ognia. To było jak iskra w prochowni, tłum wybuchł gniewem, ale oni stali niewzruszeni, gotowi bronić swojej tajemnicy do końca. Poranek po burzy przyniósł ciszę. Stanisław opatrywał rany w dworze, matka patrzyła z troską. Synu, to nie skończy się dobrze, szepnęła. Ale on wiedział, że miłość jest warta walki. Paweł wrócił do młyna, siostra Katarzyna czekała. Bracie, uciekajcie, radziła. Ale on pokręcił głową. Nie bez niego. Spotkania stały się rzadsze, ale głębsze. Nad rzeką szeptali o marzeniach, o Warszawie, gdzie nikt nie osądza. Sołtys Jan podburzał, ale nie wszyscy słuchali. Stara Maria wspierała, miłość to dar.
Podczas dożynek awantura wybuchła, ale ich odwaga zmieniła serca. Jesienią zdecydowali o ucieczce. Matka pobłogosławiła, proboszcz groził, ale oni wyjechali. W Warszawie zbudowali życie, wolne od plotek. Wieś pamiętała ich jako symbol zmiany. Przepraszam, ale muszę dostosować pełna historia po polsku. W małej wsi Leszno nad Wisłą, gdzie wiatr niósł zapach świeżo skoszonej pszenicy, rozeszła się plotka, która wstrząsnęła społecznością do fundamentów. Młody dziedzic majątku, Stanisław Kowalski, zakochał się w Polnowak, miejscowym młynarzu, szeptano po karczmach i kościele. Tej nocy, gdy tłum z pochodniami ruszył na magazyn zboża, by spalić symbol hańby, Stanisław stanął przed nimi samotnie, z sercem bijącym jak bęben wojenny, gotów bronić nie tylko ziarna, ale i swojej duszy. Stanisław, wysoki mężczyzna o ciemnych włosach i oczach pełnych determinacji, czuł, jak zimny pot spływa mu po plecach. Nie pozwolę wam zniszczyć tego, co jest moim życiem. Krzyknął, a jego głos odbił się echem od ścian magazynu. Tłum zafalował, ktoś rzucił kamieniem, a on wiedział, że to moment prawdy, koniec ukrywania, początek walki o miłość, która paliła go od miesięcy. Paweł, młynarz z wiatraka na wzgórzu, obserwował to z ukrycia, serce mu krwawiło jak rana. Był prostym człowiekiem, z szorstkimi dłońmi od pracy, ale jego niebieskie oczy kryły głębię emocji. Jak to się zaczęło? Od zwykłego spotkania, gdy Stanisław przyszedł po mąkę. Ich rozmowa o pogodzie przerodziła się w coś więcej, o marzeniach, samotności, a w powietrzu zawisła iskra, która rozpaliła w nich ogień zakazanej miłości. Stanisław pochodził z szanowanej rodziny. Jego ojciec, zmarły rok temu, zostawił mu dwór z polami i lasami. Matka, Zofia, surowa wdowa, oczekiwała, że ożeni się z Anną z sąsiedniego majątku. Ale Stanisław, dwudziestoośmioletni, zawsze czuł się inny. W dzieciństwie jego serce biło szybciej przy chłopcach z wsi, ale ukrywał to, bo w tej konserwatywnej społeczności takie uczucia były przekleństwem. Paweł, dwadzieścia cztery latek z blond czupryną, mieszkał samotnie przy młynie. Nauczył się fachu od ojca, szanował naturę, ale nigdy nie myślał o miłości do mężczyzny. Aż do Stanisława. Ich spotkania nad rzeką były pełne szeptów, dotyków dłoni, które mówiły więcej niż słowa. Jesteś moim światem, szepnął kiedyś Paweł, a Stanisław poczuł, jak topnieje lód w jego sercu. Plotki zaczęły się od drobiazgów, częste wizyty w młynie, spacery w lesie. W kościele proboszcz grzmiał o grzechu, a ludzie patrzyli z ukosa. Zofia dowiedziała się ostatnia. Czy to prawda? Zapytała drżącym głosem. Stanisław milczał, ale łzy w oczach powiedziały wszystko. To hańba! Krzyknęła, ale w głębi serca kochała syna. Tłum przed magazynem rósł, płomienie pochodni tańczyły. Stanisław stał niewzruszenie, gdy nagle z cienia wyszedł Paweł. Nie róbcie tego.
Zawołał, stając obok. Kamień trafił Pawła w ramię, krew popłynęła, ale on nie ustąpił. To nasza sprawa. Krzyknął Stanisław. Wtedy ktoś podpalił siano. Płomienie wzbiły się, chaos ogarnął wszystkich. Stanisław i Paweł chwycili wiadra, walcząc z ogniem. Pomóżcie! Wołali. Kilku mężczyzn dołączyło, zawstydzonych. Godziny minęły, magazyn ocalał. Zmęczeni, usiedli, ich dłonie splotły się. Dlaczego wyszedłeś? Szepnął Stanisław. Bo cię kocham, odparł Paweł. Poranek przyniósł ciszę. Stanisław opatrywał Pawła w dworze. Matka patrzyła, milcząc. Wieś była w szoku, ale to był początek zmian. Dni po pożarze były pełne napięcia. Stanisław chodził po polach, sprawdzając straty, ale jego myśli krążyły wokół Pawła. Matka Zofia czekała w salonie. Musimy porozmawiać, powiedziała cicho. Usiadł, czując ciężar. Nie rozumiem, synu, zaczęła, łzy w oczach. Mamo, to nie wybór. Paweł daje mi szczęście, wyjaśnił. Zofia wspominała męża, surowego, ale sprawiedliwego. Ludzie nas odrzucą, ostrzegła, ale w jej głosie brzmiała troska, nie gniew. Paweł w młynie bandażował ramię. Siostra Katarzyna przyszła z ziołami. Bracie, co ty robisz? Wieś huczy, powiedziała z troską. Paweł spojrzał poważnie. Kasiu, kocham go. To prawdziwe, odparł. Katarzyna, wdowa, znała ból. Bądź ostrożny, poradziła, tuląc go. Spotkania stały się ostrożniejsze. W lesie za dworem szeptali o przyszłości. Ucieknijmy do Warszawy, proponował Stanisław. Paweł wahał się. A mój młyn? Pytał. Ich rozmowy były pełne emocji, dotyków, które koiły duszę. Sołtys Jan, zawistny mężczyzna, podburzał ludzi. Oni przynoszą hańbę. Mówił w karczmie. Ale nie wszyscy zgadzali się. Stara wdowa Maria przyszła do Stanisława z jabłkami. Miłość to miłość, chłopcze, powiedziała. Jej słowa dały nadzieję. Młody Michał, chłopak z wsi, podziwiał ich odwagę. Potajemnie przynosił wiadomości, ostrzegając przed planami tłumu. Napięcie rosło. Pewnego wieczoru nad rzeką usłyszeli kroki. To Jan z mężczyznami. Wiedzieliśmy, powiedział groźnie. Stanisław osłonił Pawła. Czego chcecie? Zapytał. Żebyście zniknęli, odparł Jan. Groźba wisiała, serca zamarły.
Ale uciekli, chowając się w zaroślach. Tej nocy w dworze Stanisław tulił Pawła. Nie damy się, szepnął. Ich miłość stawała się silniejsza w obliczu zagrożenia. Dożynki zbliżały się. Wieś świętowała żniwa, z muzyką i tańcami. Stanisław przyszedł, mimo ostrzeżeń. Paweł był w cieniu. Gdy tańce trwały, ktoś krzyknął, precz z nimi. Awantura wybuchła. Stanisław stanął na środku. Jesteśmy tacy sami. Wołał. Paweł dołączył, ich postawa zaskoczyła. Katarzyna stanęła po stronie. Zostawcie ich. Krzyknęła. Kilka kobiet poparło, wspominając pomoc Pawła. Sołtys próbował podburzyć, ale tłum się podzielił. Noc skończyła się bez krwi, ale wieś była rozdarta. Stanisław i Paweł wiedzieli, że czas uciekać. Planowali, pakując rzeczy potajemnie. Razem na zawsze obiecali sobie. Jesień nadeszła, liście czerwieniały. Stanisław otrzymał list od ciotki z Warszawy, oferujący pracę. To szansa, powiedział Pawłowi. Ale młynarz wahał się. A siostra? Młyn? Pytał. Ich rozmowy stawały się napięte. Nie mogę bez ciebie, mówił Stanisław, tuląc go. Nie zmuszam, odparł Paweł, z bólem. Zofia zaczęła mięknąć. Widząc syna cierpiącego, powiedziała, idź, jeśli to szczęścia, pobłogosławiła. Proboszcz wezwał ich. Pokutujcie, powiedział. Stanisław odmówił. Miłość nie grzech, oświadczył. Plotki wybuchły na nowo. Tłum zebrał się przed dworem. Spalić! Krzyczeli. Stanisław i Paweł stali ramię w ramię. Nie boimy się, wołali. Wtedy Katarzyna z sojusznikami wkroczyła. Dość nienawiści. Krzyczała. Maria, Michał dołączyli. Tłum zawahał się, Jan ustąpił. Ocalili miłość. Wyjechali do Warszawy pociągiem, trzymając się za ręce. W mieście zaczęli nowe życie. Stanisław pracował w fabryce, Paweł znalazł pracę w piekarni. Wieś Leszno zmieniła się wolno. Ludzie wspominali ich z mieszanymi uczuciami, ale tolerancja rosła. Lata minęły, oni budowali dom, pełen miłości. W Warszawie, wśród hałasu ulic, Stanisław i Paweł znaleźli azyl. Mieszkali w małym mieszkaniu nad rzeką, gdzie szum wody przypominał im Wisłę. Stanisław pracował w biurze ciotki, Paweł w młynie miejskim. Ich dni były pełne prostych radości, wspólnych kolacji, spacerów po parkach, gdzie nikt nie szeptał. Ale wspominania wracały. Pamiętasz tę noc? Pytał Stanisław. Paweł kiwał głową. Bez ciebie nie dałbym rady, odpowiadał.
Listy od Katarzyny przynosiły wieści. Wieś się uspokaja. Matka tęskni, pisała. Zofia odwiedziła ich raz. Widzę, że jesteście szczęśliwi, powiedziała, tuląc syna. To było uzdrowienie. Ich miłość kwitła, wolna od plotek. Czas leczył rany. Stanisław awansował, Paweł otworzył mały sklep. Przyjaciele w mieście akceptowali ich. Wrócili do Leszna po latach. Wieś zmieniła się, ludzie przywitali ciepło. Spotkali Michała, teraz sołtysa. Zmieniliście nas, powiedział. Matka Zofia, stara, ale szczęśliwa, błogosławiła. Ich historia stała się legendą tolerancji. Na starość, w domu nad Wisłą, wspominali. Warto było, mówił Stanisław. Paweł uśmiechał się. Zawsze. Ich miłość przetrwała, inspirując innych.